Po raz, jak to się mówi, pierwszy w świecie. Tutaj się kłania Jan, jak to się mówi już dalsze, nie będę powiedział. Na pewno nie Borodo, to ten, tylko Wash and Go i tego. Także Państwo oglądajcie mnie, jak to się mówi tego. A teraz zareklamuję dla Was Państwo konserwkę, którą możecie używać i zjeść i to dobrze smakuje. A za chwilę otworzę ją i dla Was pokażę, jak ona smakuje. Także Państwo oglądajcie równomiernie mnie, jak to się mówi, niż yy, Krzysztofa, dajmy na to, yy, jak na niego zwają, na K, to ten yy, wszystko lubię, jak to się mówi, tego, przynajmniej z puszki, niż yy, kupując ze sklepu mięso surowe, czy tam inne, to tego. Ale też niekiedy mi smakuje, bo taki mi nachodzi apetyt. Witam ponownie, jak to się mówi, z tej strony Jan Nieborodo, tylko Wash and Go, to ten i dla Państwa proponuję śledziki, znaczy rybkę, jak to się mówi, no nazwo tutaj go, bo wiem, że są znakomite i tu ten. Yy, jeszcze jedna rzecz. Jak Państwo lubicie rybki, to nie kupujcie w sklepie, lepiej z konserw, bo ja uważam na dzień dzisiejszy, że lepiej smakują. Zaraz wam dla Państwa, o Jezu, pokażę, jak to się mówi i tutaj.
Daj mi kawałek, ja spróbuję.
To są śledziki,
Kurwa, palcem.
śledziki, które, o Jezu, kochany, wszystko pada, jak to się mówi, bo u nas dzisiaj jest wiatr.
Daj mi kawałek.
Tu kolega będzie próbował yy, całego śledzika, jak to się mówi, tutaj.
Kawałek wezmę tylko.
A ja teraz spróbuję przy, przy Państwu też śledzika, jak to się mówi, do tego, tylko że muszę kawałek podejść pod bułeczkę.
Ja wymiękam.
Także Państwu, jak to się mówi, przeciętnie, pięknie, ładnie, żebyście spróbowali, bo to jest dobre. Dobra jest rzecz, nie powiem, że nie. Lepsze niż yy, kupując yy, przeciętnie mięso w sklepie, do tego, bo to jest sztuczne. To nie jest yy, przeciętnie jadalne, jak to się mówi do tego, ani ten. Surowe mięso jest the best. A słowo the best to chyba znacie, o co to znaczy. Że wszystko jest ok.
Janek, próbujesz śledzi? Dasz radę?
Zaraz, zaprób- zaraz zapróbuję śledzika tutaj, bo kolega przywiózł specjalnie, zakupił dla mnie, jak to się mówi, dla bezdomnego. Tutaj, no a ja spróbuję i ocenię, czy warto było kupywać te, takie śledziki. A także dla Was Państwo, e, jeżeli oglądacie to ten, to życzę pozdrowienia, tego wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, pomyślności. Wujek, wujek Janek życzy ze śledziami. Zaraz Wam okażę, że możecie taki, y, takie rzecz kupywać. Bez alkoholu, bez niczego. Da się to zjeść. Bo to ten, a do ziemniaczków pasuje. Kupicie sobie ziemniaczki i ten, i śledzika. The best jest. A the best to chyba znacie słowo ok.
Ty, Janek, do dzieła.
No i teraz Państwo, jestem, jak to się mówi, w lesie, bo Bóg nie przyniesie, to ten, także szuk- będę szukał grzybków, którzy są jadalne do tego. To to, a wcześniejsze mm, Dobra, jest aj tam, aj tam, daj tam. Mm. Teraz jedna rzecz jeszcze będzie. Zajmij ją. Jedna rzecz będzie Państwu, kochani, że nie chodzę sam. Chodzę z misiem swoim. On mi szczęście przynosi.
I śledzie.
To jest mój ukochany miś. Do tego i także witam Was i tego. A druga sprawa, ten nos to jest kulfon. Jak to się mówi, nasz przeciętnie K. Borodo. Po raz y, drugi, bo pierwszy to był zginął. A teraz został się Borodo drugi. I koniował. Jak będziecie oglądać y, tego, to prześlijcie mu dobre wiadomości, że posiadam konia dla niego. Jak będzie chciał kupić, to kulfon jest, a nie koniował. To będzie kulfon. Także Państwo patrzcie, oglądajcie, a zobaczycie świat. Także prezydenta nie będzie żadnego, jak to się mówi, i przeciętnie wojewody, ani jakiś ciort. Ja będę startował, no nie wiem kiedy, i tu ten. O! Patrzcie na mojego misia, a teraz na moją mieloneczkę i tutaj go. To jest pięknie, ładnie wyglądają, jak to się mówi, no i można konsumować. Tak. Wyłącz go.
No.
Już?
No.
Dobra. Ja będzie, no to... Ale wiem, że się kurwa rozpuszcza. Kurwa, jakiś szorstki.
To z ikrą. Dobra. Ej, państwo i z tego, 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 tego. Dobra. Śledź i krowy. Na mój dzisiejszy... Nie może nagrywać. Na mój dzisiejszy to śledź i krowy jest, jak to się mówi, bo jeszcze nikt go chyba nie wyprosił. Mhm. Ale smakowicie wygląda, jak to się mówi, do tego. Kupujcie, bo to z ikro jest. Ikro makro. Przepraszam, że jestem z papieroskiem, bo papieros lubi, śledź lubi papieros.
Nie, da się zjeść, zjeść czy nie?
Nie da się. Za, za ostre są to raz, a druga sprawa, że... Nie.
W domu byś tego nie jadł, Janek.
No wiem.
No. To jest kurwa dla tych, kurwa, dla koneserów, kurwa, i to ze Skandynawii.
Koneserów.
O, dla Belzebuba zawieźć.
A on to kurwa by opierdolił, tylko uszy by się trzęsły.
No jak nie?
Z bułeczką.
No. Stawiam dla Państwa po raz, jak to się mówi, drugi tutaj temat jedzonego śledzika. To ten. No, fakt, że jest trochę słony, ale to dla mnie nie przeszkadza. A jak dla Was będzie przeszkadzać, to róbcie swoje sprawy. Możecie przeciętnie wymoczyć i tego i zjeść. Bo dla mnie, jak się mówi, dla bezdomnych nic nie przeszkadza. Co się znajdzie, to się je.
Jak Janek, smak?
Lekko ostry jest, nie powiem, że nie.
Także dla Państwa przeciętnie mogę pokazać jeszcze pudełeczko. Kupujcie takie, a nie inne.
A jak z zapachem?
Zapach jest ogólny jak śledź.
A każdy mówi, że śmierdzi strasznie.
Nic nie śmierdzi, bo nie ma tej opcji. Chyba że ma ktoś wąch nie taki. Ale co chodzi na dzień dzisiejszy, to dla Państwa, jak to się mówi, pokazuję jako bezdomny i tego, nawet z moim misiem. On też lubi śledzika. A rybkę tym, tym bardziej.
Co, Janek, jeszcze jednego zjesz?
Nie. I także panowie i państwo, którzy oglądacie i słuchacie tego, widzę wam e, awido, jak to się mówi, po nie wiem, po jakiemu, to ten szczęścia, zdrowia, pomyślności w nowym roku, to ten, no i temat e, świąt zmarłych, jak to się mówi, no bo Państwo wiem, że będziecie na cmentarzu, jak to się mówi, czy na jednym, czy na drugim, czy na trzecim, po kraju jeździcie, bo każdy jest gdzie indziej pochowany. Także życzę, jak to się mówi, miłej podróży i drogi tutaj i bez wypadków, bo u nas, no wiem, u nas ogólnie bywa, że więcej wypadków jest, yy, znaczy nieboszczyków, jak to się mówi, za przeproszeniem, a wypadków też trochę jest, jak to się mówi, kierowców pijanych. Także bym nie chciał